Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego ją wybrał? Nie była najpiękniejsza w pomieszczeniu, ani najodważniejsza, ale było coś, coś niewidzialnego, co trzymało go jak niemy magnes. I Carl Jung doskonale wiedział, co to było. W tym filmie odkryjesz, co według psychologii jungowskiej naprawdę aktywuje głęboką miłość w męskim umyśle. Przygotuj się na ujrzenie pożądania w nowym świetle, daleko wykraczającym poza wygląd czy fizyczność. Jeśli w którymś momencie to do ciebie przemówi, zostaw w komentarzu, żebym wiedział, że ty też to czujesz. Widział ją w tłumie. Nie była najpiękniejsza. Nie miała idealnej figury ani seksownego spojrzenia, ale coś w niej, coś, czego nie potrafił nazwać, zatrzymało jego uwagę i nie puściło. Mimo że logika podpowiadała, to nie ma sensu, serce szeptało, zostań. Carl Jung uważał, że to nieświadomość wybiera, ale nieświadomość. A nieświadomość nie kieruje się ani wyglądem, ani statusem, ani pożądaniem. Ona szuka symboli, energii, czegoś, co przypomina duszy o czymś dawno zapomnianym. Dlatego on sam nie wie, dlaczego ta kobieta zostaje w jego myślach. Przecież nie pasuje do jego ideału, a jednak wraca do niej w snach. Myśli o niej bez powodu. Czuje do niej coś więcej, niż by chciał przyznać. To nie jest chemia, to rezonans. Jung nazywał to projekcją animy. Mężczyzna widzi w kobiecie swoją własną, ukrytą część duszy. Nie wybiera jej oczami, ale głębokim, pierwotnym rozpoznaniem. I często sam się temu dziwi. Dlaczego ona? To pytanie nie ma logicznej odpowiedzi, bo to, co naprawdę porusza mężczyznę, nie mieści się w słowach. To szept nieświadomości. To echo czegoś, co on sam kiedyś utracił, a teraz nagle odnajduje. W jej obecności. I właśnie to prowadzi nas dalej, do tematu drugiego. Niewidzialne wołanie kobiecej duszy. Bo czasem kobieta nie mówi, ale coś w niej przyciąga. Ach, i jeśli to wszystko ma dla ciebie sens, nie zapomnij. W komentarzach czeka na ciebie prezent. To e-book, który zagłębia się dokładnie w to, co twoja dusza już zaczęła tu czuć. Ona nie podeszła, nie uśmiechała się szeroko, nie zerkała znacząco, a mimo to czuł jej obecność. Jakby coś delikatnie poruszyło powietrze, zanim jeszcze się zorientował, że na nią patrzy. Jung powiedziałby, to nie ona woła, to jej dusza rezonuje z twoją. Istnieją kobiety, które nie muszą się starać, by przyciągać, bo ich obecność mówi więcej niż słowa, więcej niż ruchy ciała. One po prostu są. I to bycie działa na mężczyznę jak magnes na stal. Coś się w nim budzi, coś pierwotnego. Czasem to niepokój, czasem fascynacja, ale nigdy obojętność. Nie chodzi tu o zewnętrzne sygnały, nie o flirt, nie o grę.
Chodzi o pewien rodzaj wewnętrznej zgody, którą kobieta ma ze sobą. Ona nie musi nic udowadniać, nie musi nic mówić, bo jej energia mówi wszystko. I to do tej części mężczyzny, której on sam nie zna. To dlatego on czuje się rozdarty. Umysł mówi odpuść, ale dusza mówi zostań jeszcze chwilę. To nie ona go zatrzymuje. To jego nieświadomość łapie sygnały, których on nie umie przetłumaczyć. To archetyp. Coś większego niż on sam. I wtedy zaczyna się proces. Nieświadomy. Powolny, ale głęboki. On zaczyna czuć, że to nie jest zwykłe zauroczenie, że w niej jest coś, co przypomina dom, albo przeszłość, której nigdy nie przeżył. To nie tylko emocja, to wezwanie. I tak przechodzimy do kolejnego punktu, kiedy milczenie mówi więcej niż 1000 słów, bo nie każda kobieta przyciąga hałasem. Niektóre przyciągają ciszą. Nie odezwała się ani razu, nie zadała żadnego pytania. Siedziała w kącie, spokojna, cicha, obecna. I to właśnie to milczenie utkwiło mu w pamięci bardziej niż wszystkie słowa wypowiedziane tego dnia. Jung wiedział, cisza, jeśli jest autentyczna, przemawia bezpośrednio do nieświadomości. Mężczyźni są przyzwyczajeni do hałasu, do oczekiwań, do gier, w których ktoś mówi zostań, a myśli odejdź. Ale ta kobieta nie grała. Jej cisza nie była bronią, była lustrem. Odbijała to, co w nim głębokie, nieprzepracowane, często bolesne. I choć nie wypowiedziała ani jednego zdania, on czuł się zrozumiany. To nie była obojętność. To była obecność bez presji. Milczenie, które nie domagało się odpowiedzi, ale dawało przestrzeń na autentyczność. I to właśnie ta przestrzeń staje się dla mężczyzny tak magnetyczna, bo po raz pierwszy nie musi udawać. Może być. Jung pisał, że prawdziwe spotkanie dusz nie dzieje się przez dialog, ale przez głębokie współodczuwanie. Milczenie może być kanałem dla tego, co niewyrażalne, a właśnie to budzi miłość, która nie ma logiki. Bo miłość, która zostaje, nie powstaje przez spektakularne gesty. Ona rodzi się w momencie, kiedy on zauważa, że może siedzieć przy niej i nie musi nic mówić. A mimo to czuje wszystko. To prowadzi nas dalej, do najtrudniejszego do opisania zjawiska. Kobieta, która zostawia ślad, nie dotykając. Bo nie trzeba fizyczności, by dotknąć najgłębszego miejsca w mężczyźnie. Nie dotknęła go, nie objęła, nie pocałowała. A mimo to czuł jej obecność na swojej skórze jeszcze długo po tym, jak zniknęła z jego pola widzenia, jakby zostawiła niewidzialny znak. Ślad nie na ciele, ale gdzieś znacznie głębiej, w psychice, w duszy. Jung mówił o tym zjawisku jako o archetypie, symbolicznej energii, która budzi coś pierwotnego w człowieku. Kobieta nie musi robić nic spektakularnego. Wystarczy, że jest, że wnosi swoją energię do przestrzeni i już samo to zmienia dynamikę wszystkiego. To nie jest wpływ kontrolujący.
To nie jest uwodzenie. To coś o wiele bardziej subtelnego. To rodzaj bycia, który zostaje w drugim człowieku. Jak zapach, którego nie da się nazwać, ale którego nie da się zapomnieć. Niektórzy nazwaliby to aurą, inni energią kobiecości. Jung powiedziałby, to aktywacja wewnętrznej animy. Mężczyzna zaczyna widzieć w niej obraz swojej własnej duszy, tęsknoty, której nawet nie umiał wcześniej nazwać. I to wtedy zaczyna się zakochiwać. Nie dlatego, że ona coś zrobiła, ale dlatego, że coś w nim zostało przez nią poruszone. I tego nie da się już cofnąć. Ten ślad, choć niewidzialny, jest nieusuwalny. Co ciekawe, często mężczyzna nie zdaje sobie sprawy, jak głęboko został dotknięty, aż zaczyna jej brakować. Bo tęskni nie za jej ciałem, ale za tym, kim on sam się przy niej stawał. To właśnie prowadzi nas do kolejnego kluczowego momentu. Dziwna siła kobiety, która wie, kim jest. Bo kiedy kobieta ma wewnętrzną jasność, mężczyzna przestaje szukać gdzie indziej. Ona nie udaje, nie dostosowuje się, nie próbuje pasować do wyobrażeń innych i właśnie dlatego tak przyciąga. Jej siła nie polega na dominacji, ale na czymś o wiele rzadszym, spokoju wewnętrznym. Mężczyzna to czuje i choć sam może tego nie rozumieć, jego nieświadomość rozpoznaje to natychmiast. Carl Jung opisywał ten stan jako proces indywiduacji, moment, w którym człowiek staje się sobą, odzyskując utracone fragmenty duszy. Kobieta, która przeszła przez ten proces, emanuje czymś, czego nie da się udawać. Ona wie, kim jest, a to czyni ją magnetyczną. Mężczyzna może spotykać wiele kobiet. Pięknych, mądrych, seksownych, ale ta, która zna siebie, uderza w coś innego. Ona nie szuka potwierdzenia na zewnątrz. Nie oczekuje, że ktoś ją wybierze, bo ona już dawno wybrała siebie. I właśnie ta postawa, pozornie cicha, ale głęboko stabilna, działa jak impuls na mężczyznę, który do tej pory kochał na próbę. Teraz po raz pierwszy czuje, że nie musi nic udowadniać, że może zrzucić zbroję, bo obok niej nie trzeba być idealnym, trzeba być prawdziwym. Ta kobieta nie potrzebuje go, by się dopełnić i dlatego on chce przy niej zostać, bo nie jest już bohaterem w opowieści o ratowaniu księżniczki. Teraz staje się towarzyszem w podróży, obok królowej, która zna swoje królestwo. I to właśnie wtedy mężczyzna zaczyna się budzić na głębszym poziomie. Zaczyna czuć, że niezależnie od tego, co planował wcześniej, ona zmienia jego wewnętrzne trajektorie. To prowadzi nas do kolejnego pytania, które pojawia się cicho, ale intensywnie. Czy jego nieświadomość rozpoznaje energię? Bo zanim on się zakocha, jego dusza już dokonała wyboru. On może mówić, że to przypadek, że to tylko moment, że przecież nic się nie stało, ale ciało reaguje inaczej. Oddech się skraca, myśli krążą wokół niej bez powodu.
Coś w środku, chociaż on nie potrafi tego nazwać, już się poruszyło. Jung mówił jasno, to nie ty wybierasz duszę, to twoja dusza wybiera za ciebie. Nieświadomość jest szybsza niż świadomość. Zanim mężczyzna zacznie zadawać pytania, jego wnętrze już zdążyło odpowiedzieć. Dlatego często zakochanie przychodzi nagle, bez ostrzeżenia, wbrew logice. Bo jego wnętrze rozpoznało jej energię, nawet jeśli on sam nie rozumie dlaczego. Nie chodzi o wygląd, o słowa, ani nawet o okoliczności. Chodzi o rezonans, o coś, co dzieje się na poziomie podświadomym, coś, co nie mieści się w kategoriach podoba mi się lub nie pasujemy do siebie. To coś znacznie starszego, głębszego, archetypowego. Kiedy kobieta niesie w sobie energię zintegrowaną, czyli jest w kontakcie ze swoją prawdą, z ciałem, z emocjami, z intuicją, mężczyzna to czuje. Jego nieświadomość rejestruje jej obecność nie jako osobę, ale jako symbol. Symbol czegoś, za czym on tęskni od zawsze. To dlatego nie może przestać o niej myśleć. To dlatego wszystko inne wydaje się nagle płytkie, bo nieświadomość już dokonała wyboru. I choć on może jeszcze się opierać, sercem już dawno jest po drugiej stronie. I to właśnie staje się początkiem jego przemiany, bo ona nie tylko budzi jego uczucia, ona budzi jego samego. Uderza w coś, co było zamknięte, ciche, zapomniane. I nagle zaczyna się proces, którego nie da się zatrzymać. A to prowadzi nas do pytania, którego boją się nawet ci, którzy myślą, że widzieli już wszystko. Co jest nieodparte dla mężczyzny, który widział już wszystko? Bo istnieje coś, czego nie da się kupić ani zaplanować. Coś, co tylko dusza rozpoznaje. Był już z pięknymi kobietami. Podziwiał ciała, które inni mężczyźni tylko oglądali z daleka. Rozmawiał z inteligentnymi, utalentowanymi, fascynującymi partnerkami. A jednak czuł, że czegoś brakuje. Jakby wszystko, co miał, było tylko cieniem czegoś, czego naprawdę szuka. I wtedy pojawiła się ona. Nie wyróżniała się głośno, nie robiła wrażenia, ale jedno spojrzenie w jej oczy sprawiło, że poczuł coś, czego nie czuł od lat. Poruszenie, którego nie potrafił kontrolować. To nie była fascynacja. To było rozpoznanie. Carl Jung mówił, że największe spotkania nie dzieją się pomiędzy dwojgiem ludzi, ale pomiędzy ich nieświadomościami. Kiedy mężczyzna, który już wszystko widział, spotyka kobietę, która rezonuje z jego najgłębszą częścią, dzieje się coś nieoczekiwanego. On przestaje chcieć dominować. Zaczyna chcieć zrozumieć, bo ona nie jest dla niego kolejnym zdobytym terytorium. Ona jest jak zagadka, której nie da się rozwiązać siłą.
Jak echo, które przywołuje w nim emocje, które zakopał. Jak lustro, w którym nie widzi siebie, tylko tego, kim mógłby być, gdyby odważył się sięgnąć głębiej. To nie jej ciało go przyciąga. To nie jej uśmiech ani nawet intelekt. To jakość jej istnienia. Coś, czego nie da się zdefiniować, ale co zmienia atmosferę w pokoju, kiedy ona tylko przechodzi obok. I nagle wszystko, co znał, przestaje wystarczać, bo ona wprowadza go w obszar, który nie jest już komfortowy, ale który jest prawdziwy. To właśnie prowadzi nas do kolejnego zjawiska. Ona nie musi nic pokazywać. On po prostu wie, bo są rzeczy, których nie da się zobaczyć oczami, ale których dusza nigdy nie przeoczy. Nie odsłoniła niczego, nie robiła sugestywnych gestów, nie mówiła o sobie z wyolbrzymioną pewnością, a mimo to on wiedział. Wiedział, że jest inna, że jej obecność ma wagę, że nie jest kolejną historią, ale rozdziałem, którego nie można pominąć. Właśnie tak działa głęboka energia kobieca, ta, która nie krzyczy, ale nosi w sobie przestrzeń. Jung nazwałby ją wcieleniem archetypu animy, kobiecej siły, która nie uwodzi przez to, co zewnętrzne, ale przez to, co wewnętrzne. Kiedy kobieta jest zintegrowana z własnym światem emocjonalnym, kiedy nie gra, nie ukrywa się, nie próbuje zadowalać, mężczyzna to czuje, nie analizuje, nie potrzebuje dowodów. On wie. To wiedzenie nie przychodzi z głowy. Ono pochodzi z ciała, z reakcji, której nie da się zatrzymać, z intuicji, która mówi: zostań, tu wydarza się coś ważnego. I dlatego on się gubi, bo nie rozumie, co dokładnie go przyciąga, ale za każdym razem, gdy próbuje od niej odejść, coś w nim protestuje, coś go cofa. Nie zawsze na poziomie świadomym. Czasem to tylko niespokojny sen, czasem tęsknota bez powodu, ale zawsze jakaś forma powrotu. To nie jest zakochanie, które można opisać słowami. To nie jest pożądanie, które łatwo zaspokoić. To głęboka aktywacja, która zmienia strukturę jego wnętrza. I choć może udawać, że nic się nie dzieje, on już się zmienia. I to prowadzi nas do momentu największego wewnętrznego konfliktu. Ciało, które on pożąda, kontra dusza, którą wybiera. Bo czasem to, czego on naprawdę chce, to coś, czego wcześniej nie rozumiał, że potrzebuje. Na początku jest impuls, zmysłowy, fizyczny. Chce ją dotknąć, poczuć, posmakować. Jego ciało reaguje, jakby coś w niej było stworzone dla niego. Ale gdy emocje opadają, zostaje pytanie, dlaczego nie mogę o niej zapomnieć? Bo nie chodzi już o ciało. Chodzi o to, co czuł, będąc obok niej. Carl Jung podkreślał, że prawdziwe zakochanie nie wynika z pożądania. Ono zaczyna się, gdy nieświadomość rozpoznaje w kimś brakującą część siebie. I tu pojawia się rozdarcie pomiędzy tym, co znane, pragnienie ciała, a tym, co nowe i głębokie, pociąg do duszy. Ciało przyciąga na chwilę, Dusza. Na zawsze. I mężczyzna, który całe życie uciekał w powierzchowność, nagle czuje, że jest coś więcej. Coś, co nie daje spokoju. Bo ona nie tylko pobudziła jego zmysły. Ona dotknęła jego lęków, jego marzeń, jego niedokończonych historii. To dlatego wraca. Nie dlatego, że pragnie jej fizycznie, ale dlatego, że przy niej czuje siebie prawdziwego. Bez masek, bez udawania, bez walki. Z nią nie musi być najlepszy. Z nią może być sobą. I choć może mieć przy sobie wiele ciał, które go pożądają, to jedno spojrzenie od niej sprawia, że cała reszta traci smak, bo jego dusza już dokonała wyboru, a dusza nie kieruje się logiką, statusem ani wygodą. Dusza wybiera to, co ma sens w wieczności. To prowadzi nas do kolejnego poziomu, jeszcze bardziej intymnego. Gdy kobieta się nie tłumaczy, tylko się objawia. Bo najbardziej przyciąga nie to, co się mówi, ale to, co zostaje ukryte w spojrzeniu. Nie próbowała niczego wyjaśniać, nie broniła się, nie tłumaczyła swojej przeszłości, swojej ciszy, swojej głębi. I właśnie w tym, w tej powściągliwości, on zobaczył coś, czego nie potrafił znaleźć nigdzie indziej. Autentyczność. Bez potrzeby przekonywania kogokolwiek do czegokolwiek. Carl Jung pisał, że dusza nie krzyczy. Dusza objawia się. Nie poprzez nadmiar słów, ale przez subtelność obecności. Kobieta, która nie tłumaczy swojego istnienia, pokazuje, że wie, kim jest. A to sprawia, że mężczyzna nie tylko ją zauważa, on zaczyna się w niej odbijać. Bo każda kobieta, która zna swoją wartość, uczy mężczyznę widzieć wartość w sobie. Nie przez pochwały, nie przez walkę, ale przez ciszę, która staje się lustrem. I choć ona nie mówi mu tak zostań, jego dusza słyszy, tu możesz się rozpoznać. Ona nie musi udawać światła, bo przeszła przez własny mrok. Nie musi grać, bo już raz straciła wszystko i teraz ma w sobie wewnętrzną całość. Dlatego właśnie jej energia nie wabi. Ona porusza. Głęboko, niepokojąco, transformująco. I to jest moment, w którym on przestaje się interesować jej przeszłością, a zaczyna pragnąć jej obecności. Bo ona nie jest kobietą, którą się zdobywa. Ona jest kobietą, której się doświadcza. Jakby każda sekunda przy niej odkrywała w nim coś nowego. To prowadzi nas do następnego, kluczowego wglądu. On czuje, że stoi przed czymś większym od siebie, bo czasem to nie ona przyciąga, ale to, co przez nią przemawia. W jej obecności coś w nim milknie. Nie dlatego, że brakuje słów, ale dlatego, że każde słowo wydaje się zbyt małe. Nie potrafi jej opisać, zaklasyfikować, zamknąć w ramy, bo ona nie jest do pojęcia. Ona jest do odczucia. I właśnie to sprawia, że jego serce zaczyna bić inaczej, jakby nagle znalazł się w obecności czegoś świętego. Jung mówił, że w prawdziwej miłości nie chodzi o to, by zrozumieć drugą osobę, ale by doświadczyć z nią misterium. A misterium zawsze przerasta, zawsze wprowadza w pokorę. I ta pokora właśnie ogarnia go, gdy patrzy na nią i czuje, że wszystko, co znał o relacjach, właśnie przestaje mieć znaczenie. To nie jest kobieta, którą się ma. To kobieta, przy której się klęka. Nie z poddaństwa, ale z szacunku. Bo ona nie odgrywa żadnej roli. Ona ucieleśnia coś, co jest większe niż ona sama. Miękkość, która nie jest słabością. Milczenie, które nie jest obojętnością. Obecność, która nie prosi, ale przekształca. I on zaczyna rozumieć, że to nie ona jest tylko kobietą. Ona jest przestrzenią, w której jego własna dusza może się odbudować. Czuje się przy niej jak dziecko wracające do domu i jednocześnie jak mężczyzna, który po raz pierwszy widzi, kim naprawdę mógłby się stać. To nie jest zwykłe zakochanie. To inicjacja, wezwanie do stania się kimś więcej. I choć bywa to przerażające, on wie, że nie może już wrócić do poprzedniego życia, bo teraz wie, że istnieje coś więcej. A to prowadzi nas do najbardziej przełomowego momentu. Ona nie uwodzi, ona przemienia. Bo niektóre kobiety nie są relacjami, są przemianą w ludzkiej formie. On znał uwodzenie, słyszał komplementy, widział spojrzenia, doświadczał dotyku, który miał go zatrzymać, ale nic z tego nie zostawało. Wszystko znikało z czasem, razem z fascynacją, napięciem, nawet ciałem. I wtedy pojawiła się ona. Nie próbowała go zdobyć, nie grała, nie starała się, a jednak wszystko w nim zaczęło się przemieniać. To była inna energia. Zamiast dominacji – spokój. Zamiast kontroli – obecność, zamiast potrzeby – opełnia. Jung pisał, że niektóre osoby nie przychodzą do naszego życia po to, by je ułatwić. One przychodzą, by rozbić iluzję tego, kim myślimy, że jesteśmy, i otworzyć drzwi do tego, kim naprawdę możemy się stać. Ona nie próbowała go ulepszyć. Ona po prostu była. I jej obecność działała jak lustro. Nie odbijała tylko jego uroku czy sukcesów. Odbijała również jego lęki, jego porzucone pragnienia, jego głęboko schowane rany. I to bolało. Ale to była dobra rana. Ta, która budzi, nie ta, która niszczy. Z nią nie dało się być na niby. Albo był prawdziwy, albo był przezroczysty. I choć na początku próbował trzymać dystans, z czasem zauważył, że przy niej nie musi już grać. Ona nie chciała wersji idealnej. Ona chciała tego, co autentyczne. I właśnie dlatego przy niej pierwszy raz poczuł ulgę. Przestał się starać, zaczął oddychać. I to właśnie w tej przestrzeni, gdzie niczego nie musiał udowadniać, zaczęła się jego wewnętrzna alchemia. Ona nie była kobietą, która zmienia życie przez gest. Ona zmieniała życie przez to, jak patrzyła, bo jej spojrzenie przypominało mu, kim naprawdę jest. I to właśnie prowadzi nas do jednego z najgłębszych zjawisk opisanych przez Junga. Kobieca dusza, która budzi jego misję.
Bo kiedy kobieta jest prawdziwa, mężczyzna nie chce już tylko kochać. On chce służyć czymś większym. Do tej pory kochał tak, jak go nauczono. Przez instynkt, przez oczekiwania, przez przyzwyczajenie. Relacje były przyjemnością, czasem ucieczką, czasem próbą kontroli, ale nigdy wezwaniem. Aż pojawiła się ona i coś w jego wnętrzu zadrżało inaczej. Nie pożądaniem, ale odpowiedzialnością. Carl Jung pisał, że prawdziwe spotkanie z kobiecą duszą budzi w mężczyźnie archetyp wojownika, opiekuna, króla. Nie tego, który panuje, ale tego, który służy. Kiedy mężczyzna styka się z autentyczną kobiecą energią, nie chce jej zdobywać, chce ją chronić. Nie z pozycji siły, ale z pozycji duszy. Ona nie wymagała niczego, ale swoją obecnością otwierała w nim coś, co dotąd było uśpione. Potrzebę, by być czystym w intencji, by przestać biegać za uznaniem i zacząć budować coś większego niż siebie. Nagle jego ambicje przestały mieć sens, jeśli nie służyły czemuś prawdziwemu. Z nią nie chodziło o to, by się wykazać. Chodziło o to, by być obecnym, całym sobą. I to właśnie w tej obecności pojawił się impuls, który wcześniej był dla niego obcy. On nie chciał jej tylko kochać. On chciał być dla niej kimś, na kim można się oprzeć. Kimś, kto niesie odpowiedzialność z własnego wyboru. To była największa przemiana. Z chłopca w mężczyznę. Nie przez cierpienie, ale przez dotknięcie czystej obecności kobiety, która nie manipulowała, nie dominowała, nie ratowała. Po prostu była sobą. I właśnie dlatego budziła w nim wszystko, co męskie, szlachetne, niezłomne. I to prowadzi nas do kolejnego wymiaru miłości. Tego, który trwa nawet gdy fizyczna obecność zanika. Miłość, której on nie zapomina, nawet gdy ją traci. Bo niektóre kobiety nie zostają w życiu. Zostają w duszy. Czas minął. Ich drogi się rozeszły. Może z powodu odległości, może przez życie, może przez lęk. Ale niezależnie od tego, ile lat upłynęło, ona wciąż wraca. W jego snach, w ciszy przed snem, w momentach, kiedy nikt nie patrzy. Bo to nie była relacja. To była prawda, której nie da się zapomnieć. Carl Jung pisał, że wszystko, co spotyka nas naprawdę głęboko, zostaje w psychice na zawsze. Nawet jeśli świadomość nauczy się to tłumić, nieświadomość przechowuje każdy szczegół, zapach jej skóry, sposób, w jaki milczała, spojrzenie, które zatrzymywało świat. To nie jest tęsknota za kobietą w sensie fizycznym, to tęsknota za uczuciem, które przy niej się narodziło, za sobą samym, takim, jakim się czuł będąc z nią, bo ona nie była celem, była przejściem, bramą do wewnętrznego przebudzenia. Niektóre kobiety pojawiają się w życiu mężczyzny nie po to, by zostać, ale po to, by go przypomnieć sobie, by przez krótką chwilę poczuł, że jest kimś więcej niż maską, którą nosi. I choć później wraca do codzienności, nic już nie smakuje tak samo.
Bo raz dotknięta dusza nie zapomina. I nawet jeśli nigdy więcej jej nie zobaczy, nawet jeśli nie zamienią już ani jednego słowa, coś w nim będzie jej wierne. Nie jako kobiecie, ale jako prawdzie, którą mu pokazała. To prowadzi nas do punktu kulminacyjnego, do tego, co jest poza tęsknotą, poza pamięcią, poza formą. Ona dotknęła czegoś, o czym on sam nie wiedział, że istnieje, bo czasem to nie miłość zmienia życie, tylko spotkanie z częścią siebie, o której się zapomniało. Zawsze myślał, że zna siebie, że rozumie, czego chce, dokąd zmierza, co go definiuje, ale przy niej wszystko się rozpadło. Nie dlatego, że go zniszczyła, ale dlatego, że go rozebrała z tego, co nieprawdziwe. I nagle, pierwszy raz w życiu, stanął twarzą w twarz z kimś, kim nie potrafił nazwać. Z samym sobą. To nie było romantyczne. To było bolesne, intymne, ciche, transformujące. Jung powiedziałby, że ona była jego cieniem w światłości, tą, która poprzez swoje istnienie wydobyła z niego to, co zakopane. Pragnienie bycia kochanym prawdziwie, ale też strach przed własną głębią, bo ona nie dotknęła jego ciała, dotknęła jego rdzenia, tego miejsca w nim, które przez lata było niedostępne, nawet dla niego samego. I kiedy to miejsce się poruszyło, nie mógł już wrócić do starego życia, bo wiedział, a wiedza duszy nie daje spokoju. Ona nie przyszła, by zostać, przyszła, by go obudzić. I zrobiła to nie słowem, nie gestem, nie intencją, ale samą swoją obecnością. Nie była odpowiedzią, była pytaniem, które wciąż brzmi: kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy? I właśnie dlatego on nigdy jej nie zapomni, bo nie była tylko kobietą, była inicjacją, portalem, lustrem, przypomnieniem. Pokazała mu, że można kochać poza granicami ciała, że można pragnąć kogoś nie dla siebie, ale dla prawdy, że miłość nie zawsze jest historią dwojga ludzi, czasem jest momentem, w którym dusza się przebudza. I może już jej nie ma, ale on już nigdy nie będzie taki sam, bo ona dotknęła czegoś, czego istnienia nawet się bał. Zakończenie i sugestia. Jeśli wiesz, o czym mówię, to nie jesteś sam. Zostaw w komentarzu. Niech to będzie znak, że twoja dusza też kiedyś została poruszona. E-book z rozwinięciem tej transformacji znajdziesz w komentarzu przypiętym. To nie poradnik, to lustro.